Weronika, już tak pomału nas przyzwyczaja, że co przyjazd z dużej imprezy, to masz medal. Tym razem też, tym razem brązowy. Co możesz powiedzieć o całych zawodach, o tym, co się wydarzyło w Hiszpanii?
No, wydarzyło się dużo i w sumie też mało jednocześnie, no bo wiadomo, każdy liczył na to złoto i nie ukrywam, ja też. E, no, do tej walki półfinałowej nie do końca się zgadzam z werdyktem. Moi rówieśnicy, moi trenerzy z klubu i, i rodzina też się nie zgadza z tym werdyktem, no ale sędziowie widzieli, więc tak z, y, ocenili tą walkę. Jedyne, co mogę powiedzieć, to jestem naprawdę z siebie zadowolona, bo zrobiłam dużą robotę wcześniej, przed obozem, na obozie też było dobrze i przyjechałam z taką formą, że ja sobie nie mam nic do zarzucenia.
I to jest właśnie to. Jakiś czas temu mieliśmy okazję rozmawiać, to były kłopoty zdrowotne, wychodziłaś z nich, teraz wyszłaś, czujesz się dobrze. No i widać efekt, jest ten medal, chociaż mówisz, że niewiele zabrakło, żeby było więcej.
No, no tak, no mam wrażenie, że naprawdę było dobrze na tej walce i no boli mnie serce po tej walce, no tyle mogę powiedzieć.
Zostaje na pewno duży niedosyt. Wiadomo, jak się jedzie na dużą imprezę, walczy się o najwyższe cele, ale to też jest bezcenna nauka, bezcenne doświadczenie, które cały czas zdobywasz.
No tak, dokładnie, bo walki robię tylko na Mistrzostwach Polski, na tych zawodach międzynarodowych, właśnie jak Mistrzostwa Europy czy Świata, więc dla mnie to jest naprawdę duże, duża nauka teraz i lekcja.
No i wracamy do tego, co zacząłem od początku. No nie wracasz z imprezy praktycznie bez medalu. To też o czymś świadczy, prawda? Nieskromnie mówiąc.
<laughs> Nieskromnie.
Weronika, bardzo serdecznie Ci gratuluję. No i do zobaczenia wkrótce pewnie przy kolejnej okazji.
<laughs> Miejmy nadzieję.
Dzięki wielkie.